Jesteśmy grupą z Raciborza, która w ramach programu muzyki Dzieci Kwiatów słuchamy, sport uprawiamy i narkotyków nie zażywamy. Jesteśmy z młodzieżą na wycieczce po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, natomiast w programie mamy także odwiedzenie, między innymi słuchanie muzyki zespołu Dżem. Wczoraj wyświetlaliśmy film Skazany na bluesa młodzieży, a dzisiaj jesteśmy tutaj na grobie, składamy wiązanki kwiatów i znicze. No, ten program ma przede wszystkim uchronić dzieci i młodzież od zażywania narkotyków, prowadzenia sportowego stylu życia, no i stronienia od wszelkich używek.
Jakąś naukę z tego filmu wyniosłeś?
Tak, że nie wolno brać narkotyków.
Jaka przestroga dla ciebie wynika z, z filmu?
No, żeby nie brać narkotyków, bo jednak to jest bardzo uzależniające. Wyniosłam z tego, że narkotyki to jednak jest zła rzecz. Dużo się nauczyć można było z tego też filmu. Było widać, co aktorzy też co przeżywają, nagrywając ten film.
A ogólnie cały program tutaj waszej wycieczki, mm, to wszystko, co tutaj ten sportowy, sportowy tryb życia, tak, bez żadnych używek. Podoba ci się to?
Tak, ja chodzę do klasy lekkoatletycznej od trzech lat. Idę teraz do liceum, kolejne trzy lata trenowania i dalej biegam. Nie mam zamiaru tego używać, odciągam różnych znajomych od tego, bo wiem, że młodzież też y, zażywa takie używki. No, miałam przypadki takich kolegów, którzy też zeszli, ale ja w to nie wchodzę, nie wciągam się w to.